Pierwsza i druga Księga Kronik. Choć w naszych Bibliach to dwie osobne księgi, w żydowskim oryginale nie było tego podziału. Długość zwoju wskazuje na dwie części, ale były one napisane jako jedna księga z jedną spójną fabułą. Obecnie w naszych polskich Bibliach księgi Kronik znajdują się za księgami Samuela i Królewskimi i w znacznej mierze stanowią powtórzenie zawartych w nich treści. Dlatego większość współczesnych czytelników, docierając do Kronik, myśli: chwila, przecież już to wszystko czytałem, i przechodzi dalej. A szkoda, bo to naprawdę wyjątkowe i ważne księgi Biblii. W tradycyjnym żydowskim układzie Biblii Księga Kronik jest tak naprawdę ostatnią księgą, ponieważ podsumowuje całość żydowskiego Pisma Świętego. Pierwszym słowem tej księgi jest Adam, pierwsza postać na samym początku historii. Zaś ostatni akapit zapowiada powrót Izraelitów z wygnania. Choć nie wiemy, kto jest autorem tej księgi, to na podstawie szczegółów w niej zawartych można stwierdzić, że została napisana przez kogoś, kto żył kilka stuleci po powrocie Izraelitów z Babilonu. Zatem dla jej autora Jerozolima i świątynia zostały odbudowane już jakiś czas temu. Ale, jak dowiedzieliśmy się z księgi Ezdrasza i Nehemiasza, nie było dobrze. Wspaniała wizja prorocza zakłada, że miasto i świątynia zostaną odbudowane, a Bóg zstąpi, by żyć między swoim ludem. Przybędzie Mesjasz Król i wszystkie narody będą żyć pod Jego dającymi pokój rządami. Ale nic takiego nie nastąpiło. W związku z tym autor Kronik przetworzył historię o Dawidzie, Salomonie i pozostałych królach z przeszłości po to, by dawały nadzieję na przyszłość. Możemy zobaczyć, że zaprojektował tę księgę w taki sposób, by podkreślić dwa wyraźne wątki. Po pierwsze, nadzieję na przyjście Mesjasza Króla, a po drugie, nadzieję na nową świątynię. Przyjrzyjmy się temu, a sam zobaczysz te wątki przewijające się w całej księdze. Pierwsza Księga Kronik zaczyna się 9 rozdziałami genealogii z długimi listami imion. Czytając je, możesz pomyśleć, że są właściwie nudne i pewnie tak będzie. Ale tak naprawdę są one bardzo ważne. Autor podsumowuje tutaj całą fabułę Starego Testamentu przez wskazanie wszystkich istotnych postaci w biblijnej historii. Dlatego układa genealogię w taki sposób, by wyeksponować dwa kluczowe rodowody. Pierwszy to linia obiecanego Mesjasza Króla. Autor wiele miejsca poświęca więc linii Judy, prowadzącej wprost do króla Dawida, któremu została dana mesjańska obietnica, a potem autor kreśli linię od Dawida aż do swoich czasów. Drugi rodowód, któremu poświęcono wiele uwagi, to linia kapłańska, potomkowie Arona, którzy oczywiście posługiwali w świątyni.
Więc od samego początku widać dwa główne wątki. Autor oczekuje na przyjście Mesjasza, który zbuduje nową świątynię, co ma korzenie w tych starożytnych genealogiach. Następnie autor przechodzi do historii o Dawidzie. Większość z nich jest ci znana z księgi Samuela. Występują tu jednak bardzo istotne różnice. Po pierwsze, autor pomija wszystkie historie negatywne ukazujące niemoralność Dawida czy jego słabość, takie jak ucieczka przed Saulem na pustynię i doznawanie od niego prześladowań, cudzołóstwo z Batszebą i zamordowanie jej męża. Takich historii tu nie ma. Pozostały natomiast te, które przedstawiają Dawida jako superbohatera. Co więcej, pojawiają się również nowe, których nie znajdziesz w księdze Samuela, a które pokazują Dawida w świetle bardzo pozytywnym. Mamy więc długi ciąg rozdziałów, w których Dawid czyni przygotowania pod budowę świątyni. Gromadzi materiały budowniczych, lewitów i chóry. Ale to nie wszystko, bo autor przedstawia również Dawida jako postać na podobieństwo Mojżesza. Bóg przekazuje Dawidowi plany świątyni, tak samo jak dał Mojżeszowi instrukcję budowy przybytku. Skąd więc te nowe opowieści o Dawidzie? Autor bynajmniej nie próbuje ukryć jego wad. Wie, że każdy może przeczytać o nich w księdze Samuela. Raczej stara się pokazać Dawida jako idealnego króla, aby stworzyć z niego obraz czy też figurę przyszłego Mesjasza, wywodzącego się z jego rodu. Podobnie nadchodzącego Mesjasza jako nowego Dawida zapowiadali Jeremiasz czy Ezechiel. Jest to najbardziej widoczne w 17 rozdziale pierwszej Księgi Kronik, gdzie autor powtarza historię o Bożej obietnicy złożonej Dawidowi. Kiedy porównasz ją z jej odpowiednikiem w 7 rozdziale drugiej Księgi Samuela, zobaczysz, że autor Kronik podkreśla, że ani Dawid, ani Salomon, ani żaden król z jego rodu nie był obiecanym Mesjaszem. Ale kiedy Mesjasz rzeczywiście nadejdzie, będzie królem na podobieństwo Dawida. Zatem dla autora Kronik przeszłe historie o Dawidzie są tym, co podtrzymuje jego nadzieję na przyszłość. Po śmierci Dawida przenosimy się do drugiej Księgi Kronik, która skupia się na królach panujących w Jerozolimie. I znowu wiele treści pokrywa się z pierwszą i drugą Księgą Królewską, ale jest też wiele znaczących różnic. Autor pominął na przykład wszystkie historie o władcach Północnego Królestwa, by móc skupić się wyłącznie na linii Dawida. I mamy tu naprawdę wiele nowych historii o królach z jego rodu. Autor wyróżnia tych władców, którzy byli posłuszni Bogu i dodaje nowe historie o tym, jak ich posłuszeństwo doprowadziło do sukcesu i Bożego błogosławieństwa. Ale wprowadza też nowe historie o królach, którzy nie dochowali wierności Bogu. Zamiast kierować się Torą, wprowadzali kult fałszywych bożków. Miało to straszne konsekwencje i doprowadziło do wygnania Izraela, kłopotów na własne życzenie.
Cała ta część to cykl studiów postaci mający służyć przyszłym pokoleniom Izraelitów do wyciągnięcia nauk z historii własnego narodu, co sprawi, że staną się wierni swojemu Bogu i Torze. Zakończenie księgi również jest naprawdę wyjątkowe. Na samym jej końcu król Persów o imieniu Cyrus pozwala Izraelitom wrócić do domu z wygnania i odbudować swoje miasto oraz świątynię. W ostatnim wersecie księgi mówi do nich: kto wśród was należy do jego ludu? Niech Pan jego Bóg będzie z nim i niech wyrusza. Właśnie tak, niedokończonym zdaniem, kończy się Księga Kronik. Oczywiście autor księgi wie o pierwszym powrocie z wygnania i zna historię Ezdrasza i Nehemiasza, lecz widocznie jego zdaniem wydarzenia te nie były spełnieniem proroczych nadziei dotyczących Izraela. To niekompletne zakończenie pokazuje więc, że autor pokłada swą nadzieję w innym powrocie z wygnania, które nastąpi, gdy Mesjasz w końcu przybędzie, by odbudować świątynię i odnowić lud Boży. Podsumowując, Księga Kronik, ostatnia księga pism żydowskich, kończy się wskazaniem na przyszłość. Wzywa lud Boży do spojrzenia za siebie, by mógł spojrzeć przed siebie, ponieważ przeszłość staje się źródłem nadziei na przyszłość. Podsumowuje Stary Testament jako historię w poszukiwaniu końca. I właśnie o to chodzi w całej Księdze Kronik.